Dzisiaj też jest super fajasko. Tu wam nagrywam timelapsa. Chemtrails. No ale woda jest przynajmniej czysta. Dzisiaj medytacja z uziemieniem, bo czekam, aż się timelapse skończy, także mam dwadzieścia minut wolnego, także może sobie pomedytuję. I testuję uziemienie. <laughs> No i zobaczcie, dzisiaj już poziom wody się wyrównał, bo wczoraj chodziłem po tamtych kamieniach tam. Tam byłem dokładnie. A dzisiaj już woda jest tutaj. No, ale powiedziana jest super fajna. Cisza, spokój, nie ma nikogo. W końcu ciepło, fajnie, to można ponagrywać coś na zewnątrz, może na jakąś wycieczkę dłuższą pojedziemy, nie wiadomo, zobaczymy. Hmm.